Szpital powiatowy w Dzierżoniowie w ostatnich latach intensywnie się rozwija i zmienia swój wizerunek. Prowadzi liczne inwestycje, kupuje nowoczesny sprzęt medyczny oraz zwiększa zakres oferowanych usług. Wszystko po to, by podnieść jakość usług medycznych świadczonych dla mieszkańców powiatu. Dziś trudno uwierzyć, że nie tak dawno placówka była zagrożona likwidacją, a nad powiatem wisiało widmo bankructwa.
Trzeba przyznać, że obecna sytuacja to już jest rozwój szpitala, ale były też czasy wcześniej, kiedy właściwie myśleliśmy przede wszystkim o długach, kiedy szpital poprzez kondycję szpitala i sytuacja powiatu była zagrożona. Trzeba przyznać, że w latach 99-2003 szpital wygenerował 50 milionów długów. Podobnie powiat musiał na spłatę zobowiązań ZOZ-u zaciągnąć kredyt 14 milionów, co powodowało, że ciągle żyliśmy w zagrożeniu, że te długi nas przygniotą. I rzeczywiście, gdyby tak się stało, gdyby powiat zmuszony został do przejęcia długów, co było realne wtedy, to te długi przekroczyłyby co najmniej roczny budżet powiatu. W ślad za tym można powiedzieć, że groziłoby powiatowi bankructwo.
Jednak udało się wybrnąć z tej wydawałoby się beznadziejnej sytuacji.
Kiedy pojawiła się szansa, kiedy pojawił się tak zwany rządowy plan B, my z niego skwapliwie skorzystaliśmy. Nie ukrywam, że nie wynajmowaliśmy żadnych firm, bo firmy żądały po 200-300 tysięcy za przygotowanie wniosku. My zrobiliśmy to sami i jak się okazało skutecznie. W tamtym czasie otrzymaliśmy dotację w kwocie 33,5 miliona złotych, co była jedna z największych dotacji w Polsce dla placówki samorządowej. Niezależnie od tego sprzedawaliśmy mienie, zbędne mienie. Te środki, które pozyskaliśmy, przeznaczyliśmy na spłatę zobowiązań cywilnoprawnych w kwocie około 13 milionów złotych. Dzisiaj można powiedzieć, że szpital się rozwija, szpital inwestuje, powiat nie ma długów. Mamy jedną z lepszych kondycji finansowych w województwie dolnośląskim. Praktycznie wszystkie wskaźniki, które obowiązują powiat, mieścimy się w granicach, także po tych wszystkich trudnych momentach obecnie z jednej strony w powiecie jest dobrze, z drugiej strony, tak jak widzimy, w szpitalu również.
Działania władz powiatu związane z ochroną zdrowia skupiały się nie tylko na rozwiązaniu problemu długu placówki powstałego w przeszłości. Niemniej istotne było zapewnienie mieszkańcom funkcjonowania szpitala w przyszłości.
Po spłaceniu zadłużenia poprzedniego szpitala w 2008 roku podjęliśmy decyzję, że spróbujemy stworzyć spółkę prawa handlowego. Za zgodą ówczesnej Rady Powiatu taka spółka powstała i od 1 kwietnia 2008 roku szpital funkcjonuje Pod nazwą Szpital Powiatowy w Dzierżoniowie Spółka z o.o. Dla powiatu dało to, że mamy jasną sytuację związaną ze strukturą, z funkcjonowaniem szpitala. Szpital jest spółką, czyli prowadzi działalność gospodarczą jako przedsiębiorstwo, powinien się bilansować i tak jest od tych 6 lat, kiedy mamy spółkę prawa handlowego. Ponadto szpital jako spółka może pozyskiwać środki zewnętrzne, środki unijne, może świadczyć usługi komercyjne, także po tym okresie jesteśmy przeświadczeni, że to było bardzo dobre posunięcie, że ta spółka powstała i funkcjonuje do dzisiaj.
Powołanie w 2008 roku na bazie publicznego szpitala spółki prawa handlowego nie było jedyną formą pomocy obecnej placówce. Finansowe wsparcie powiatu pozwoliło na realizację wielu inwestycji.
Cały majątek szpitala aportem wprowadziliśmy do kapitału założycielskiego. Ten kapitał na dzisiaj wynosi 28,5 miliona złotych, czyli to nie jest jakaś spółka w teczce, tylko po prostu ma swoją historię, ma zdolności kredytowe, ma możliwości negocjowania swoich kontraktów czy różnych umów. Natomiast też od 2008 roku, oprócz tego majątku, który wprowadziliśmy aportem, przekazaliśmy jako powiat szpitalowi kwotę gotówką 4 miliony złotych, to jest też podniesienie kapitału założycielskiego i z tych środków szpital prowadził inwestycje.
Inwestycje w szpitalu przeprowadzone w ciągu ostatnich lat pochłonęły w sumie ponad 21 milionów złotych. Największym, a jednocześnie najdroższym przedsięwzięciem była budowa pawilonu szpitalnego z izbą przyjęć, blokiem operacyjnym i podjazdem dla karetek.
To inwestycja, którą zrealizowaliśmy, zakończyliśmy realizację w 2011 roku. Kosztowała ona 4,5 miliona złotych, z tego 3,5 miliona to było dofinansowanie Regionalnego Programu Operacyjnego dla województwa dolnośląskiego. Pozostałą kwotę wyasygnowaliśmy z własnych środków. No, nową lokalizację znalazł blok operacyjny z dwiema nowoczesnymi salami operacyjnymi, izba przyjęć, dział pomocy doraźnej. Znajdują się też tutaj gabinety lekarskie, pomieszczenia techniczne, poradnie.
Kolejną dużą inwestycją po budowie pawilonu była termomodernizacja budynków szpitalnych w Dzierżoniowie i w Bielawie. Dzięki niej poprawił się wygląd placówki. Obecnie cały kompleks tworzy spójną całość dzięki jednakowej kolorystyce elewacji. Przede wszystkim jednak zwiększył się komfort pacjentów i obniżył koszt ogrzewania.
Termomodernizacja realizowana była etapowo, to też jest koszt około 4,5 miliona. Przy czym tutaj już tak z dotacjami nie było łatwo. Dotowane było około miliona złotych, 2 miliony pożyczki, reszta własne środki. Praktycznie wszystkie budynki zostały poddane termomodernizacji. Takie jakby najważniejsze etapy to jest wymiana kotłowni gazowej w budynku w Bielawie, Oczywiście ocieplenie wszystkich budynków, okna, drzwi, znaczy ich wymiana, instalacje centralnego ogrzewania ciepłej wody użytkowej, docieplenie dachów, praktycznie pełna termomodernizacja.
Kapitalny remont przeszło wiele pomieszczeń, w tym oddział wewnętrzny, oddział chirurgiczny, ortopedyczny, blok porodowy i oddział ginekologiczny oraz dział fizjoterapii. Mając na uwadze przede wszystkim dobro pacjenta, w szpitalu prowadzone są nie tylko inwestycje budowlane. W ostatnim czasie wiele oddziałów zyskało nowoczesny sprzęt medyczny. Szpital zakupił dwa ambulansy z wyposażeniem dla ratownictwa medycznego, utworzył pracownię tomografii komputerowej.
Przed 2 miesiącami zakupiliśmy nowy ultrasonograf klasy klinicznej. Zakres badań znacznie się poszerzył. W chwili obecnej oprócz takiego podstawowego badania jamy brzusznej możemy badać narządy położone powierzchownie, diagnostyka guzów w sutkach, diagnostyka guzów tarczycy. Poszerzyliśmy swoje możliwości o diagnostykę układu ruchu oraz o badania doplerowskie w zakresie tętnic szyjnych, kręgowych, tętnic i żył kończyn dolnych. Także zmierza ku końcowi realizacja projektu zakupu nowego tomografu komputerowego. Będzie to tomograf 16-rzędowy, sprzęt już bardzo nowoczesny, który również pozwoli nam na diagnostykę onkologiczną i w tym kierunku chcielibyśmy pójść. Wszystko robimy w tym kierunku, aby pacjent nie musiał jeździć po całym województwie, żeby jak największy zakres badań miał dostępny w tym szpitalu.
Personel szpitala dba o ciągłe podnoszenie poziomu leczenia, m.in. poprzez uzyskanie certyfikatu jakości ISO w zakresie usług medycznych oraz poprzez starania o akredytację ministerialną Centrum Monitorowania Jakości w Ochronie Zdrowia.
Głównym celem naszych działań jest poprawa warunków tutaj pacjentów i jakości świadczonych usług medycznych. W tym zakresie opieramy się na standardach określonych przez Centrum Monitorowania Jakości w Ochronie Zdrowia. Myślę głównie o programie akredytacji szpitali. Analizujemy procesy, które zachodzą w spółce, głównie procesy o charakterze medycznym. Analizujemy również ankiety satysfakcji, które są składane przez naszych pacjentów. W tych ankietach jest wiele cennych uwag dotyczących i naszych działań, i pracy naszego personelu, i tego, czego pacjenci sobie by życzyli od nas, czego pacjenci od nas oczekują. W ramach naszych prac dwukierunkowo analizujemy wszystkie aspekty pod kątem możliwości poprawy infrastruktury spółki oraz różnych działań tutaj organizacyjnych. W najbliższym czasie planowane są zmiany i modernizacja szkoły rodzenia. Planowane są tutaj zmiany organizacyjne w zakresie punktu pobrań materiałów do badań laboratoryjnych, a także w sposób taki w zasadzie stały, małymi krokami dokonujemy zmian w zakresie organizacji Izby Przyjęć. Zmiany te mają na celu głównie oddzielenie ścieżki pacjentów planowych od pacjentów przyjmowanych w stanach nagłych, tak żeby ta pierwsza pomoc udzielana pacjentom, którzy tego rzeczywiście potrzebują, miała szansę być realizowana w sposób sprawny i szybki i bezpieczny dla pacjenta.
Wszystkie przeprowadzone w szpitalu powiatowym w Dzierżoniowie zmiany i inwestycje z pewnością poszerzą zakres świadczonych usług, a pacjentom dadzą większy komfort i bezpieczeństwo.